Hej, hej siemaneczko, z tej strony Krystian. Dzisiaj zagramy sobie w Pokémon Ruby. Nowa seria na kanale, to jest takie dobre. I właśnie, czekaj. O, kto to jest? May? Mm, tak, to jest May. Na pewno, to jest sto procent May. Latios. Fajnie. Będę przechodził tę serię. Jakby coś, jakby ktoś się pytał. Sharpedo, Duskull, Matki Pikachu. Okej, start. New game. Okej. Ten, będę trochę ominął, omijał, bo nie chcę, żebyście patrzyli jak tylko te same Pokemony. Tylko ja będę patrzył, jak ja będę miał te same Pokemony. Wy będziecie widzieć na odcinku coś innego. Znaczy to samo, tylko ten. Okej, ale do rzeczy. Gram w Pokemony. Boj. Jakby ktoś nie wiedział, to ja mam na imię ten, Chris. Auto najlepsze. Jakby coś, to też będę sprawdzał, jak przejść to. O, jest, mogę przejść. Że tak płynnie działa. Jakby ktoś wie, jakby ktoś nie wiedział, to ja grałem w siódemce, po prostu emulator. A, i teraz musimy ustawić zegar. Zegar.
I to tak płynnie chodzi, bardzo fajnie. Będę mógł posłuchać oryginalnych wreszcie głosów Pokemonów, a nie jak tam takie przerwanie. To tak, to tak normalnie przeszkadza graczowi. Ja gram akurat na telefonie. A grafi... Akurat ta, ta grafika jest taka jak na tem, na zwyczajnych tych Game Boy Advance jakby coś. Ja akurat wiem, co trochę trzeba zrobić na początek, ale później to akurat... Pff, wiecie, co trzeba zrobić później? No właśnie. Tego akurat nic, nikt nie wie. Akurat ja pójdę, ja pójdę do tem, do domu May. Jakby coś. No tak jakby by to każdy zrobił. Bardzo fajnie, że dźwięk jest oryginalny. Okej, teraz przejdźmy się do May. A, ty jesteś ten, Chris. Hmm, jestem May. Miło cię poznać. Hmm, chciałabym mieć wymarzonego kolegę. Y, Okej, już nie będę czytał, bo po prostu nie umiem trochę przetłumaczyć z angielskiego. Znaczy znam angielski, tylko tam. A, tata łapie Pokemony. Dzikie Pokemony, przepraszam. Tak jak to... Okej, to my jesteśmy Lili... Lilith... Lilith Root Town. To jest Hoenn. Czekaj. To Hoenn? I tak się robi się gry. Akurat wybiorę sobie torcika. To tak nie chodzi.
Okej, wybrałem bez zastanowienia Porcika. Pociena. Puciena. Albo Pociena, jakby ktoś wolał, albo ten, kto chce, to Puciena. Akurat dzisiaj będzie ten odcinek. Postaram się dzisiaj wrzucić. Zanim ten, zanim skończy się dzień oczywiście. O kurczę, sześć minut. Eee, widzimy się za chwilę. Już się znowu się widzimy po krótkiej przerwie, dosłownie krótkiej. Te, musiałem załatwić sprawę z profesorem. Wy akurat tego nie widzieliście, więc szkoda. Ale nic się nie stało. Trochę sobie podekspimy. Wiecie, tak jak to zawsze wszyscy robią. Ekspienie jest najważniejsze. Łamp. Wampur. Gdybym miał ognisty atak, to tak bym go rozwalił normalnie. Gdybym miał omega. Eee, to może by jakoś jeszcze przeszło. Ekspienie teraz ważniejsze. Haku. Żółtackę. Okej, trochę przyspieszyłem grę. Żeby było troszeczkę szybciej. Wiecie, po prostu mus-, muszę wam później wam pokazać i ten. Zigzagu. Szybki skracik, o nie. To nie... Krytyczny! O Jezu! Szósty poziom. Znowu. Zigzagoon. Szybki scratch. Dobrze, że nie krytyczny znowu. Krytyczny ja! Rampul. Dobrze, że trochę przyspieszyłem, bo teraz trochę szybciej idzie ta walka. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Niedługo będę musiał iść do ten, do Poké Center. Jeszcze może troszeczkę pod X P, bo troszeczkę na serio, troszeczkę. Why? Krytyczny! Why? Why? Co się stało? Why?
Why? Co się stało? Widzieliście to. Teraz wam tro... Okej, okay, jesteśmy w pełni. Jesteśmy w pełni nowego H P. Się zaatakuję. Nie, nie za... Ale krytyk wszedł. Boże. Focus Energy. Hmm. No wiecie, Focus Energy. Teraz sobie trochę podekspię i, i ten. Jakby coś, to nie będzie tak na zawsze ta podwójna szybkość, tylko ten, żeby trochę wam przyspieszyć, że odcinek szedł trochę szybciej, a żeby, a żeby gra szła szybciej. I chodźmy do Poké Center. A i będę musiał wziąć sobie potionka. A jakby coś, to będę musiał jeszcze przejść się do tego, do Poké... Znaczy... Nie. Okej, dzięki. Jakby coś to faj... Wiecie co? Jak ja wam powiem wam, jak ja przeszłem Fire Red, o Jezu, ja nie przeszłem. Wiecie, co się stało? Butelka trafiła w mój telefon, w restart i zgadnijcie, co się stało. Zrestartowało się. Wtedy ja tak normalnie się wkurzyłem, powiedziałem why? A, i ten. I, po, i jutro wam pokażę wam mój skład, jak wygląda po zmianie. No bo będą nowe Pokemony przecież. A, i dziesiąta... No, to jeszcze nie tak długo. Może do dwudziestej minuty dobijemy. Wiecie, że ten... Kusica nagrywa sobie dwudziestą... A, i zapraszam do nowej serii Kuszę go ci Pokémon Omega Ruby. Wiecie, on wybrał tą ten z Groudonem Primal. A, i... Ej. Podwójna szybkość. O, dostałem potionka. Okej, i ten. I będziemy za chwilę gotowi na walkę z May. Siódmy poziom to tak, wiecie. Jest, ósmy poziom. Tutaj jest woda, będę musiał jeszcze H... Szkoda, że w starszych grach jeszcze trzeba używać H M. O, walka z May. Tak. M- mówiłem May. No, ósmopoziomowy. O, bez przesady. Dzięki, May.
Szkoda, że tutaj nie mam... My idziemy oczywiście za nią i za chwilę sobie podekspimy sobie poki. O, jest tu. Idziemy teraz do profesora. Wiedziałem. Znaczy... O, jest, dostałem Pokédex wreszcie. I będziemy mogli wreszcie złapać Poka w pierwszym odcinku. A jaki to będzie? Zobaczcie sobie. O, jeden Pokeball, jeden marny Pokeball. A jeszcze jedno, muszę ten sobie uleczyć sobie. Kurczę, nie ten przycisk. Uza. Teraz będę tem robił. O, mama. A, to jest tej części, a nie w tym. W tej... O, jest! Wreszcie! Szybkie buty! Wreszcie! O Jezu, jak ta gra... Boże. Nie, jeszcze nie jest tak, że tam, że my możemy na hita walić te Pokemony. Ale ta gra szybko chodzi i tak ładnie. Zigzag... Nie, zigzag to... To tylko zapychacz. Znajdę sobie lepszego Pokemona, między innymi Shroomish, który może ewoluować Bru Brelooma. Hmm. Growl. Trzeba przejść. O, jest, odblokowano nam drogę. Musimy iść do lasu. Potionki, ile możemy kupić sobie? Może trzy? Tak, trzy na pewno. Dwa pokebole. Nie, jeszcze to. Pokeball nigdy za dużo, prawda? Ta gra tak szybko chodzi. Czekaj, to tam jest. A, Road sto trzy. A tutaj May była. Poochyena. Run. Nie chcę walczyć z Poochyeną. Uuu, Wingull!
Musimy go złapać! Pokeball, jeden Pokeball. Jest, złapaliśmy go. Teraz sobie podekspimy sobie. Wingal. Nie! Nie dajemy imienia i teraz ten, musimy switcha. Switch. Przydałoby się troszeczkę podekspić. Czekaj, co to... O. O nie. I kolejny pok. Pff, poziomowy. Nie! Co zrobiłem? Fuck. Jak to możliwe? Czwarty poziom. To Poochyena. Pu- Poochyena. Mam ci na hita. Nie, jeszcze żartuję, nie mam. Nie mam ci na hita jeszcze. W sumie to jest takie fajne. Potionka użyjemy sobie. Why? Defense. Heal. Kryt! Kryt! Bez jaj! Bez jaj! What the fuck? Why? Czekaj, idziemy. O, jeszcze nie możemy uleczyć.
What? A, widzimy się w następnym odcinku. Pa! A, i nowy skład, zobaczcie.